Siemano, witam Was w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa, na którym lecimy sobie z najtańszą skrzynką na stronce, którą jest oczywiście Lowcase. I jestem ciekawa, ile na niej uda nam się zrobić profitu. Oczywiście będzie to tryb Jester. Zrobimy sobie po kilka batelek, po 10 na jedną, także zobaczymy, z jakim proficikiem wyjdziemy. Oglądajcie do samego końca, ponieważ pojawi się dla Was również hasło konkursowe, żebyście mogli zgarnąć skina totalnie za darmo. Wbijajcie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem. Tam poznacie wyniki na skiny z poprzednich odcineczków, a dla wpłacających mam przygotowane konkursiki z minimalną wpłatą 8,40. Czekają na Was do zgarnięcia emeczka USPIK Printstream Minimal Wear, oczywiście Shadow Daggery i rękawice, na które są zwiększone zresztą szanse na zdobycie. Także wpłacając minimum 15 zł macie szansę wygrać jedną kostkę, drugą kostkę, na jedną z nich jest znowu zwiększona szansa, a przy minimalnej wpłacie 30 zł czeka na Was Talon Knife o wartości 2000 zł, na którego są podwójnie zwiększone szanse. Pamiętajcie, że wpłacając minimum 30 zł jesteście z automatu dołączeni do każdego trwającego konkursiku, a jak skina wygracie, to od razu go dostaniecie w formie prezentu przy wpłacie i też wtedy dopiero konkursik się zakończy, także wpłat możecie dokonywać wielokrotnie. Ja trzymam za Was kciuki, a wszystkie wpłaty realizujecie tutaj z kodzikiem promocyjnym Coliwia, który aktywujecie i również dostajecie 10% do każdego depozytu. Stronka jest dla osób pełnoletnich, a my lecimy sobie z najtańszą skrzynką. No dobra, no to zabieramy się za naszą pierwszą batelkę. Oczywiście mogłam to rozegrać tak, że po prostu dać sobie po 20 skrzynek na batelkę, ale jednak chciałabym te batelki wszystkie wygrać, więc tutaj trzeba się po prostu pobawić tymi trybami, więc lecimy. Pierwsza skrzynia na Jesterze, najtańsza, kosztuje 13,65. No i jest to też najtańsza w trybie normalnym, bo w trybie normalnym kosztuje złoty 26. Nigdy nie nagrywałam takiego odcineczka, także myślę, że dziś to tam chyba się przyjmie. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobać i tutaj poleciałabym batelkę 2 na 2, kurczę, gdzieś tam przeszło mi przez głowę, może zobaczymy później, chociaż nie, dobra, na rozruch dajemy batelkę 2 na 2. No i myślę o tym, że mój jakby współtowarzysz nie będzie takim przegrywem jak ja, dlatego zostawiam w trybie standardowym. No i mam nadzieję, że ktoś tutaj do nas oczywiście dołączy. Jestem mega ciekawa, ile tutaj uda się uzbierać z tego wszystkiego. Dobra, dodajemy sobie bociki, bo tu widzę, że nie ma co czekać na przeciwników. Okej, bez bota Emilii, pierwsza batelka, więc całkiem gicio chyba nawet. Lecimy. Pierwsza emeczka już wpadła na konto tutaj moich przeciwników, ale do nas wpadły dwa 5-7, przez które właśnie jesteśmy na prowadzeniu. Oj, powiem Wam tak szczerze, że już jesteśmy po dwóch skrzynkach, dopiero po dwóch skrzynkach, a tu już kurczę, bardzo fajny proficik się szykuje. Zobaczymy oczywiście, co będzie dalej. Niestety jest to tryb 2 na 2, więc będziemy się po prostu dzielić po połowie, ale na pewno nie wyjdziemy tutaj na minus, na zero, tylko troszeczkę zarobimy. Także lecimy sobie, jeszcze połowa skrzynek jest przed nami. No i tutaj mam nadzieję, że jeszcze jakieś kolejne emeczki tutaj nam powpadają. Idziemy łeb w łeb, dwie emeczki na nasze konto.
Powiem wam, że ta skrzynia ma potencjał. Naprawdę, ta skrzynka ma totalny potencjał. Ja czasami gdzieś tam zadaję pojedynczo, ale idziemy, zauważcie to, że idziemy łeb w łeb team teamem, ponieważ jest to 10 zł różnicy, troszeczkę teraz gorzej, 25 zł, emeczka na nasze konto niech wleci. Nie wleciała. O kurwa, no ładny proficik, naprawdę, jakby to było na 4 osoby, że każdy na każdego, no to ktoś byłby w stanie z tego wyciągnąć, no 500 zł. 500 zł, także całkiem myślę, że ładnie. Naprawdę jestem w szoku. Nie sądziłam, że aż tak fajnie to wyjdzie. Jeżeli chodzi o skrzynkę samą, nie o batelkę, no bo tutaj już nie ma co oczywiście gadać. Lecimy sobie na kolejną. No i tutaj właśnie ten tryb 2 na 2 kurczę fajnie oddał, ale chciałabym jednak spróbować swoich sił w trybie standardowym na 4 osoby. No i mam nadzieję, że fajnie tutaj mi będzie sypać po mojej stronie. Bot Adrian, bot Isamu, ok, ponownie bez bota Emilii, więc nadzieja gdzieś tam dalej jest na wygranie tej oto batelki, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, jak każdy na każdego będzie sobie tutaj zbierał na swoje konto. Widzę, że dwie AWP wpadły za 30 zł. To nie jest to jakiś mega drop, najlepszy na pewno to nie jest. Niestety kolejna AWP na konto Isamu, ale my jesteśmy tutaj na prowadzeniu. Lecimy z kolejną skrzynką. W ogóle teraz po tej aktualizacji chyba nie widać, ile skrzynek do końca, trzeba sobie liczyć. A ja po prostu jak widzę tyle skrzynek obok siebie, to mi się już w oczach pierdoli. No i niestety bot Isamu wyszedł na prowadzenie. Jest to pierwsza emeczka, druga emeczka. Okej, no i tutaj już troszeczkę tarapaty się zaczynają, ponieważ jesteśmy okej. Chciałam powiedzieć, że na przegranej pozycji, ale jest jeszcze szansa, żeby tego Isamu tutaj nam prześcignąć. Mam nadzieję, że jeszcze dwie emeczki wpadną na moje konto, no bo to jest aż 60 zł różnicy, to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. Ale jest szansa. Jeżeli za 5 dych trafimy, a on nic nie trafi, tak, zesrała się bida i płacze. No i tak by to wyglądało. No proficik, sami musicie przyznać, że jest bardzo przyjemny tej batelki. Drugi raz pod rząd. Lecimy sobie. Mam nadzieję, że to nie będzie nasza ostatnia batelka. Dlatego lecimy znowu 10 skrzyneczek. No i tutaj tryb underdog. Polecimy sobie na 2 na 2. Spróbujemy w underdoga. Mam nadzieję, że pyknie. Dodamy sobie oczywiście standardowo chyba bociki. Bot Rosso, bot Isamu i przeciwnik. Także szanse raczej są wyrównane. I underdog. A my zaczynamy sobie z M-ką z pierwszej skrzyneczki. To się nie dzieje naprawdę. No Isamu, chłopie, czy ciebie nie podupcyło? Druga skrzynka, druga M-ka i oczywiście na nasze konto musiała wlecieć, no bo jak żeby inaczej. Jeszcze oczywiście Spider Lily za 25 zł tutaj nas nie poratowało.
No kurczę, chłopaki z Enemy muszą tutaj coś fajnego dropnąć. Najlepiej właśnie takie dwie emeczki, 5 skrzynek do końca, więc jeszcze jest szansa, żeby coś tam podropili. A wupka niestety za 20 zł nie ratuje sytuacji. No różnica dwóch dych. Dwóch dych tak naprawdę. No troszeczkę załamka. Ta batelka chyba tutaj będzie z najmniejszym proficikiem z tego, co widzę. Pierwsze dwie bardzo fajnie oddały. Nie, no czemu mi to robisz? Czemu? Oni by musieli dwie emki sobie zgarnąć, żeby wygrać, znaczy żeby przegrać batelkę. No najgorszy proficik z tej batelki i tryb underdog nas tutaj nie poratował, także isamu dałeś dupy. I przed nami chyba ostatnia batelka, żeby się odkuć. No i tutaj 5 skrzyneczek niestety, 4 osoby. Lecę w underdoga, lecę w underdoga. Mam nadzieję, że tutaj będzie śmigać, że nam nic fajnego nie będzie dropić, bo będziemy w czarnej kropce. Dobra, 5 skrzynek, także trzymać kciuki. Pierwsza emeczka wylądowała u bota Adriana, druga emeczka teraz ląduje u bota Isamu, a? I trzecia emeczka ląduje u bota Michaela. Proszę. No nie. A jeszcze nam AWP wpadła za 4 dychy, co nie poprawia naszej sytuacji i mamy najwięcej. Oj, nie, dobra. Jeżeli chcecie zgarnąć tego skinka, zostawcie suba z dzwonem, lajka, w komentarzu napiszcie mi, którą z takich skrzynek najtańszych mam sobie przetestować. Oczywiście też chyba w trybie Jester. Tam jest kilka fajnych do przetestowania, także dajcie znać i w sumie tyle. Żegnam się z wami, siemanko.